No cóż, trochę poczekać musiałem, ale wreszcie WEB APP jest dostępny. W tym momencie mogę nazwać swój klub, więc spróbujmy Dix United. Czy się powiedzie? Tak, chcę tak nazwać. Zablokowany, ponieważ brzmi brzydko. No to tak jak planowałem, co wygląda lepiej? To nie burzy mojego takiego poglądu. Dix. To się wymawia jako Dix. Dix United z pewnością wygląda lepiej niż PLKD CF. Jako przekleństwo zaliczone nie zostanie, spacje są wszystko ok. Oczywiście skrót nadal DUT i zobaczmy, czy to zadziała. Proszę, oczywiście działa i paczka na początek, czy poleci jakiś inform. Wow, dostajemy Barona. No nieźle. Zaraz, zaraz, mamy złotych zawodników. Adriano, no. Oj, przez chwilę myślałem, że Rafinha, jednak również środkowy napastnik z Ligi Tureckiej i dostaje prezent. Zauważyliśmy, że grasz w futa od 2014 roku. Bullshit! To jest kłamstwo, no ale ze względu na to, że tak jest na konsolach PlayStation, gram od lutego. Dostaję srebrną paczkę i w sumie 4, więc dobrze, zobaczmy najpierw, co tutaj jest w tej srebrnej. Bardzo ładnie wygląda ta aplikacja swoją drogą i mamy zajaca. Prawie jak zając, ale również bez szału, ale zawsze oczywiście nie będę narzekał, warto mieć kogoś, monet w ogóle nie ma. No na razie matchcoin 0. No to co, lecimy. Pierwsze trzy paczki. Neymar, Ibrahimowicz, Messi, kto wpadnie? Van der Wiel, idealnie! No, ja tam uznaję to za bardzo dobry traf, ponieważ myślę, że może być zaraz trochę warty. Mamy tutaj nawet Kama z tego Szachtaru Donieck. Bardzo dobra paczka jak na początek, zachowujemy wszystkich w klubie. Paczka warta w sumie 2000, więc nieźle. Van der Wiel, zawodnik, którego używałem na początku mojej przygody z FIFA 13 i będzie mógł powrócić Osvaldo, no proszę. Chyba ktoś tutaj chce startować w mojej wyjściowej 11. Napastnik Interu, dziwnie wygląda bez tej gwiazdeczki, Szaka i Jakob Kuczak. O i proszę, środkowy pomocnik defensywny z Bayernu, w sumie 4 złote karty. Ciekawy, tutaj lewy pomocnik z Ligi Tureckiej również, wysokie tempo. Warto zostawić, znaczy wszystkich oczywiście zostawiam, ponieważ nie wiadomo, ile będą warci. Jednak przed stworzeniem ostatniej paczki rzućmy sobie okiem na market. Pięknie to wygląda i Messi oczywiście. Czy jest Messi? Jest Messi! Co za idiota wystawia go za 15 milionów? Nie mam pojęcia. No bo kto by kupił? Ibrahimowicz. Nie ma. No to lecimy. Hype. Jest hype, no to Shikawi. Zobaczmy, ile osób już trafiło.
3000? Czekajcie, trochę stron pewnie jest. Rzućmy maksymalną cenę 5000. Dobra, będzie trzeba tutaj po prostu licytować, ponieważ widzę, nikt nie daje ceny maksymalnej. Nie dziwię się. Okej, ostatnia paczka. No to otwórzmy. Czekam naprawdę na coś szokującego. I dostaję Diabatę. Wolałbym Abatę. Jest brązowy i Armendi. No, okej, zawodnik Realu Madryt, zawsze coś. Meyer, kolejny Niemiec i Lucas Leiva. Legenda klubu, 3 bramki w blisko 200 spotkaniach, Sobolewski. No dobra, więc wypada zaraz złożyć wszystko, jednak zobaczmy, co w ogóle mi tutaj padło. Van der Wiel, więc szybko przejdźmy i zobaczmy Van der Wiel. Ile kosztuje? Ma tempo, więc pewnie jest trochę warty. I proszę, już jego karta chodzi po... no dobra. Po kilka, jednak teraz jest dylemat, zostawić go czy sprzedać od razu. Ceny są niskie i może wzrosnąć, jednak no zrzućmy okiem na jego overall, 77, ja wolę go jednak zostawić, ale taki Illarramendi. Dobra, niski overall, ale jest nieświecący i jednak jakby nie patrzeć, zawodnik Realu Madryt. Zawsze może być coś, więc och, warty aż 300 monet, więc to jest moja najlepsza paczka w życiu. Jestem podjarany, ale no tutaj Bayern, Borussia, Schmelzer nawet, no proszę, nie zwróciłem na niego uwagi. Więc jakoś to wygląda, nie ma co się oszukiwać. Keles, no właśnie tutaj srebrni mogą być coś warci, więc lecimy Keles. Nie wiem, jak czytać te S z ogonkiem na dole i no nic nie warty. Szkoda. Więc okej, monet mam 0. Zobaczmy, co mogę złożyć. O, dobra, Adriano. Generacji nie ma, bym sobie z lata nałożył, więc dobra, coś tutaj pokombinuję i zobaczymy, co mi ostatecznie wyjdzie. Dobrze, więc po aż 3 minutach złożyłem taki skład. Jak mnie chodź, dobra, o, to chciałem pokazać. Dominują tutaj Niemcy, ładnie zgranie się układa Schwab. Wygląda nawet nieźle, 73 tempa, 186 cm wzrostu na lewej obronie Schmelzer, Meyer jako Kam, na środkowej pomocy defensywnej Rode. I tutaj no niestety napastnicy bez grania, Xhaka jako również SPD, dobra dla niego pozycja w miarę. Więc ogółem na Facebooku pisałem, że chciałbym robić skład z Ligi Rosyjskiej, dlatego też zobaczmy na przykład, ile Boussoufa kosztuje, ponieważ jest to pięciogwiazdkowiec. Ale taniocha. To jest tanio, to jest po prostu tanio. 1700 monet za zawodnika z dobrym tempem. Zobaczmy dany. On miał mieć 5 gwiazdek sztuczek No ale niestety ich nie ma. Również tanio. Dziwi mnie to, że ci zawodnicy są tak tani. Dumbia. Wysokie tempo, wysokie strzały. Ojeny. Aha, kup teraz 3800. Taniocha! Emenike. No, <laughs> zobaczmy. Tutaj będzie ostro. Dokładnie, to jest to, czego oczekiwałem. Po 7000, ale hype jest, no bądź co bądź karta wygląda nieźle. No to kolejny ulubieniec i Barbo. Won, po prostu won, jedyne co mogę powiedzieć, więc jeszcze raz, Van der Wiel, no może to będzie oszukanie przeznaczenia, dobra, tak to się nagrywa, jednak zobaczmy, po ile ludzie go licytują. Mogę zaryzykować właściwie, bo zobaczcie, ja nie mam monet, albo inaczej, posprzedaję srebrnych, to też jest pomysł, bo i tak ich używać nie będę. Dobra, squicksellowałem, jak i wystawiłem z trzech zawodników, Jakob. Jacob, cześć, jednak dokładnie. Za taką cenę, no może ktoś po prostu będzie go potrzebował do hybrydy, warto próbować. Osvaldo zostaje, Lucas Leiva, Brazylia, Liverpool, warto również wystawić za te kilkaset monet. Liczy się na tym etapie gry każdy, naprawdę każdy profit, byleby nie być stratnym. No i ten Diabate, rzucę okiem na niego na Futheadzie. Dobra, on ma prawie że 2 metry, jest cholernie silny. I zostawię go w składzie, bo myślę, że to będzie zabawne. A Van der Willa... No bardzo trudne, ja handlować nie umiem. A chciał... No dobra, bądź co bądź, gdy gra wyjdzie i tak monety będę miał na przykład z bonusów, bo bonusy mam zamiar używać, to jest normalnie dostępne, nie będę łamał żadnych zasad, więc na zawodników uzbieram. Taki skład myślę, że będzie fair, jeśli zacznę. FIFA Points nie mam, by otwierać paczki, tutaj są moi wszyscy zawodnicy w sklepie. No promo packs, nie mam za co otworzyć, nie przeszły mi żadne punkty, a nie kupowałem wcześniej FIFA Points, więc dobra. Tak to po prostu zakończymy. To było takie małe wprowadzenie. Tym składem odbędzie się pierwszy odcinek FIFA 15 Ultimate Team już w kolejny czwartek. Albo piątek, raczej piątek, bardziej piątek. A jeśli czwartek, to jakimś wieczorkiem i byłby to szybki jeden mecz. Oczywiście tu zmiany muszę zrobić, no bo ten lewy, prawy pomocnik, no to nie, na przykład kogo bym musiał... O, mam Zaratę, szkoda nie ten Zarata, już wolę nawet tutaj niskiego Adriano dać. Lepiej to wygląda. No i w bramkarza będzie trzeba zainwestować, to jest oczywiste. Na chwilę obecną ja dziękuję wam za oglądanie. Dajcie znać w komentarzach, kogo wy najlepszego trafiliście w swojej paczce początkowej. U mnie to był właściwie Oswald Teixeira. Teixeira, zależy jak to chcę wymawiać. Dobra, dzięki, do usłyszenia, cześć!